W pewnej małej wiosce, w przeddzień Halloween, panowała niesamowita atmosfera. Wszystkie dzieci nie mogły doczekać się, kiedy zapukają do drzwi sąsiadów, wołając cukierek albo psikus. Wszędzie stały lampiony z wyciętymi dyniami, które rzucały ciepłe, pomarańczowe światło na chodniki. Ale w tej wiosce była jedna dynia wyjątkowa. Ona była naprawdę wyjątkowa. Owa dynia nie była zwyczajną dynią. Każdej nocy, gdy tylko zapadał zmrok, budziła się do życia i rozpoczynała swoje przygody. W tym roku miała szczególną misję. Chciała odnaleźć magiczny cukierek, który, jak mówiła legenda, miał spełniać jedno życzenie tego, kto go znajdzie. Życzenie, które miałoby się spełnić dynia, chciała podarować Jasiowi z sąsiedztwa. Jaś bardzo chciałby być jak dzieci z wioski, biegać na dwóch nogach, skakać i śmiać się. To byłoby moje życzenie, myślał, więc tego wieczoru odważnie wyruszył na poszukiwanie cukierka. Kiedy tylko noc zapadła na dobre, Jaś zaczął swoją podróż przez wioskę. Wkrótce dołączyły do niego sympatyczna sowa o imieniu Sophie i czarny kotek Felix, który chętnie pokazywał mu drogę. Po drodze spotykali uśmiechnięte dzieci przebrane za duchy, czarownice i superbohaterów, które wesoło machały do nich rękoma. Hej Jaś, szukasz magicznego cukierka? Zapytała mała dziewczynka przebrana za wróżkę. Tak, a wiesz, gdzie go znaleźć? Zapytał Jaś. Słyszałam, że ukrywa się przy największej dyni w wiosce, odpowiedziała dziewczynka. Jaś z wielką nadzieją poszedł w stronę tej ogromnej dyni, oświetlonej mnóstwem małych lampionów. Kiedy dotarł na miejsce, zobaczył złoty cukierek, który leżał na jej szczycie. Wspiął się na samą górę z pomocą Feliksa, który był świetnym wspinaczem, i w końcu dotarł do cukierka. Czy to jest magiczny cukierek? Zapytał Sophie, nie dowierzając. Tak, to on, powiedział Jaś z radością i zamknął oczy, myśląc o swoim życzeniu. Chciał mieć dwie nogi, by mógł biegać i bawić się z dziećmi. Gdy otworzył oczy, poczuł, że coś się zmieniło. Zamiast twardej łodygi miał dwie małe dyniowe nogi. Sophie i Felix wiwatowali, a Jaś podskoczył z radości. Teraz mógł biec przez wioskę, dołączać do dzieci i krzyczeć cukierek albo psikus, jak wszyscy inni. Tego wieczoru wszyscy mieszkańcy wioski byli zaskoczeni, widząc dynię Jasia biegającego i śmiejącego się z dziećmi. Była to najbardziej niezwykła noc Halloween, o której mówiono w wiosce przez wiele, wiele lat.